Widzowie, widzicie to, co ja widzę? Kolejny Night Market. <laughs> Jestem w sumie ciekawy, co z tego wyjdzie. Jak zobaczyłem, że jest Night Market, od razu odpaliłem nagrywanie i chciałbym razem z wami zobaczyć, co mi tym razem wydropiło. No, poprzednim razem nie było zbyt ciekawie, ale to możecie zobaczyć poprzedni odcinek, to się dowiecie. A otwierałem dwa razy, na początku i na końcu filmu. A teraz w sumie można zrobić od razu dwa otwierania, bo mam dostęp jeszcze do jednego konta. To sprawdźmy, co na tym się znajduje. A znajduje się... <laughs> O kurwa, ale średniawka. Czemu ja mam same różowe z zielonym? Dobra, no twórzmy go. Może akurat coś będzie, ale się nie nastawiam. No Ares. Mega Ares. Mamy też różowe. No to sprawdźmy po kolei od lewej do prawej. Prime, Guardian. W sumie spoko. Jako iż jest w promocji. Aha, teraz Classic Prime. No może od razu wszystko kurwa z Prime'a zajebiemy. Na to czekam. A jednak nie. Mam operatora. Ten skin totalnie mi się nie podoba, szczerze mówiąc. Ten Prime jeszcze tak to mnie obleci. No, mnie nie jara, ale może komuś się podobać. Dobra, kolejny. O, znowu Vandal. Ion. Tak szczerze, spoko. W sensie, jest taki do zniesienia. No i ostatni skin to jest Odin. Kto by się spodziewał. No Odina mnie w ogóle nie interesuje. Dobra, szybki przeskok do drugiego konta. Dobra, jesteśmy na drugim koncie. Nie pytajcie, czemu jest to nazwa Carl Johnson, <laughs> ale po prostu jest. No i dobra, sprawdźmy, co jest na drugim koncie. A na drugim jest złoto. No to już jest lepiej, ale jest więcej zielonych. To mnie w sumie nie cieszy. No ale sprawdźmy te trzy od razu z rury. Ten skin przypomina mi albo NASA, albo Mass Effecta, <laughs> jedno z dwóch. Tutaj, no w sumie ja uważam ten skin w sumie za ładny. W sensie w wersji czarnej mi się bardzo podoba. No jest taki bardzo delikatny. Dobra, sprawdźmy kolejny różowy. Odin Prime dwa zero, więc <laughs> zostajemy w Prime. <laughs> Dobra, no, no spoko, no. Nie pode mnie, ale może być. O, buggy, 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 buggy. Do przeżycia, do przeżycia. Nie uważam akurat tego skina za ciekawy, ale może być. No i ostatni, który został, no to oczywiście kosa jakaś. Kurwa. Widzę, że bawimy się Dark Soulsy. A, to jest ten podwójny. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. No, mogą być lepsze trafy. Zrobimy taki ma- krótki odcinek, bo w sumie czemu nie? I w sumie to by było na tyle. Nie będę tutaj owijać w bawełnę, bo, bo po co? <laughs> Ja kończę, więc kolejny materiał w tygodniu, gdzie zazwyczaj weekendy to wrzucam. Także pochwalcie się, co wy trafiliście. Ja spadam i na razie. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej. <gasps> Czekajcie, czekajcie, bo tu jest nowy bundle.
Czyli jednak leaki się potwierdziły, mamy nowy bundle i jest w tym Outlaw. Ale czy on wygląda, żeby mnie w sumie zachwycał? No w sumie nie. Tak szczerze, totalnie mnie nie kręci. Jak ktoś lubi takie klimaty, to spoko. Mi to nie siedzi.